Dosyłacz. Na tym czołgu używałbym turbosprężarki, a nie optyki. Osobiście wolę pozycję bardziej po prawej stronie, aby mieć bicie na A osiem. Więc wolałbym być tutaj, w tym miejscu. Stąd jest lepszy przestrzał tam na górę A osiem. To jest trochę ryzykowne miejsce, bo jeśli stąd strzelisz, a tam coś stoi, to jest lipa. Wiesz o tym, że jak tam coś stoi, to wykryje cię. Ja tego miejsca nie polecam. Dobre, jak rywale mają złe ustawienie. Pierwsze dwie minuty, no to cisza totalna. Bardzo źle wygląda sytuacja z bazą. Dobra reakcja bohatera, aby wrócić. Oj! Ja już myślałem, że będzie woda. No jesteśmy na pewno gotowi dobrze na ich, yy, na ich atak. Prawda? Pierwszy strzał po pięciu minutach, no. Bohater potrzebował długo na ten y, moment czekać. Teraz ma idealną pozycję i będzie ich farmił aż miło. Ten pojazd jest bardzo celny, ale B Z jest jeszcze twardszy. No. Teraz pojawia się problem, bo nie mamy już ym, kogoś, kto by podświetlał to towarzystwo.
My możemy tutaj działać idealnie, ale potrzebujemy zwiadowcy. Dobrze się cofasz przed strzałem. Rywale blindują tutaj, dostać blinda za osiemset na ślepo od B Z to byłoby bolesne. No i teraz powoli zaczyna się kończyć twoja walka z ukrycia. Lampka za chwilę się zapali i powinieneś tutaj poczęstowany być za osiemset. Uwaga! Uwaga! Oj, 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 panie B Z! Ło, za zero! Oj, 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 oj. Zaczęły się święta u ciebie wcześniej, prezenty dotarły od świętego Mikołaja, a to dwururka. Nie trafiła. Fajnie, że zmieniłeś pozycję. I dolna płyta nawet w górną mogłoby wejść. Tam jest jeszcze B Z, pamiętajmy, tam jest jeszcze B Z. O, właśnie, właśnie. Nie tym razem. Kiedy indziej. B Z po prawej. B Z po prawej. B Z po prawej. No i Giesor. Wykryje cię po strzale. Dokładnie. Trochę szkoda, że cię wykrył, co nie? Oj, oj. Nie trafił. Robi się ciepło. Dwururka jest na dwa strzały. Raz w silnik. Silnik zniszczony. I drugi strzał. Nie trafił! I B Z. Nie trafił! A ty kończysz dwururkę. Co tu się wyprawia? Zdążysz strzelić jeszcze raz w B Z. Strzelaj! Strzelaj! Ona ładuje dwa razy dłużej niż ty. Mogłeś jeszcze jej jeden strzał dać. Szkoda, że tego nie wykorzystałeś. Zmarnowana okazja moim zdaniem trochę.
On ma ci na hita. Gdybym ja był tym B Z-em, bym wyjechał i przymierzył na tysiąc procent. Od złej strony atakuje. Od złej strony atakuje. Od złej. Oj, bardzo zła decyzja. Podpalony. Niech będzie podpalony. J osiemdziesiąt siedem. Świetnie przyczajony jesteś. Bardzo ładnie. Czekamy. Wyjedzie. Jest! Dobra decyzja, aby się cofnąć. Przed strzałem i jeszcze zdążymy drugi raz. On ma bardzo wolny czołg, zdążymy. Wyżej. Czapki z głów. Proszę państwa. Niesamowite. Jak została ta bitwa wygrana. Kilka razy oszukałeś przeznaczenie. Kilka razy. Magia. Świąt.
Rwaj polecam E pięć kozak czolk. A teraz lecę spać, siema język sześć złotych.
No trudny E pięć, to jest trudny pojazd. Dobranoc oczywiście, trzymaj się. Trudny, trudny, to nie jest łatwa konstrukcja moim zdaniem. Ale jak się umie grać, to ma się nim dobre wyniki. Jasne. Dobry, ale w dobrych rękach.